Świat jest w szoku. Tajemnicę, którą skrzętnie ukrywali Amerykanie i Rosjanie, w końcu ujrzała światło dzienne.
Otwarcie amerykańskich i rosyjskich archiwów pozwoliło raz na zawsze ustalić, kto pierwszy postawił swoją stopę w przestrzeni kosmicznej.
To nie była stopa.
Dziś już można śmiało powiedzieć, że wiemy o tym, że nie był to ani Amerykanin, ani Rosjanin, ba, żaden inny człowiek.
Podejrzenia padają nawet na tajemniczą czworonożną istotę, a nawet może i dwie.
Tak, drodzy Państwo, skandal, sensacja, to niemożliwe. To tylko niektóre tytuły zachodnich dzienników.
Ta informacja, która ujrzała światło dzienne, dla Państwa zostanie przekazana już siedemnastego września.
Gram postać Białej w filmie Biała i Strzała podbijają kosmos. Biała to jest piesek, śliczny, mały piesek, który na początku pracuje w cyrku i ma maniery gwiazd, zresztą jak gwiazda jest traktowany.
Najszanowniejsi państwo, panie, panowie i droga młodzieży, specjalnie dla państwa Biała!
No kochana, odpalamy!
Gram strzałę. To jest pies, y, ten z tym językiem i to jest właśnie godny portret mojej postaci, czyli to jest pies bardzo otwarty, wyzwolony, emocjonalnie niepohamowany, temperamentny, z lekką rysą żulerki. Hello, to moja piaskownica, a nie jakiś cyrk!
Biała i Strzała poznają się zupełnie przypadkiem. Po prostu Biała wylądowała któregoś pięknego dnia na podwórku, na którym no, rządziła czy wychowywała się i żyła Strzała. No i ten pierwszy moment spotkania nie był miły. No, myślę przede wszystkim dla Białej, ale też chyba dla, dla Strzały.
Łe! Ha, ha! Czyli, że jesteś z cyrku, tak? Pełna tresurka, co? To ile to jest dwa razy dwa? No dalej, no wyczekaj, no.
Jestem biała.
Biała? <laughs> No nie, no, no błagam cię, chyba nie mówisz poważnie, co? <laughs> Jakby mnie tak starzy nazwali, to bym chyba sobie odgryzła łapy.
Biała jest gwiazdą, Biała zachowuje się trochę jak księżniczka i taka jest N O, a, a Strzała jest po prostu zwykłym pieskiem podwórkowym, który pewnie z niejednego kosza kości jadł, <laughs> a, a do tego Biała podejrzewa, że ma pchły, czyli coś, co jest w ogóle nie, niedopuszczalne w tych sferach, w których się <laughs> obracała Biała.
Nie zbliżaj się!
Masz jakieś wąty?
Nie podchodź do mnie! Masz pchły!
Pchły, no błagam cię. A za to ty masz... Ty masz dziurę w tym swoim głupim kostiumie.
Laski o nas gadają!
Biała była prawdziwą gwiazdą. Do czasu, aż poleciała po bandzie i spadła na ziemię. Poznała zadziorną strzałę
Hello, to moja piaskownica, a nie jakiś cyrk.
Nie podchodź do mnie, masz pchły!
i przebojowego Lenka.
Arata! Macie, macie, macie dość frezy? No to macie czy nie macie?
Razem przeżyją trening dla prawdziwych kosmonautów. Biała i Strzała podbijają kosmos w trzy D od siedemnastego września w kinach.